Dziękuję bardzo. Poproszę o kolejne pytanie.
Dzień dobry, Wojciech Szymczak, Telewizja Republika. Ja mam dwa pytania. W marcu pan premier Tusk zapowiadał, że w ciągu kilku tygodni ruszy program powszechnych szkoleń wojskowych dla Polaków. Okazuje się, że po siedmiu miesiącach rusza, ale dopiero zespół do spraw opracowania tego programu, więc stąd pytanie, kiedy będzie obiecany program szkolenia osób dorosłych dobrowolny? I drugie pytanie, w rozmowie z Bogdanem Rymanowskim pan minister na jego pytanie, czy zmiana nazwy państwa formacji poprawi notowania, odpowiedział, że tak. Czy nie uważa pan, że może spełnianie obietnic wyborczych mogłaby, mogłoby bardziej poprawić te notowania, tym bardziej, że mamy dzisiaj sześćset siedemdziesiąty ósmy dzień od rozpoczęcia rządów koalicji trzynastego grudnia, a jak wiemy, większość obietnic na pierwsze sto dni w ogóle nie została spełniona. Dziękuję.
Jezu, panie redaktorze, jak pan to zrobił, żeby w tak krótkim pytaniu tyle nieprawdziwych tez postawić?
Jak?
Naprawdę, wy, jeżeli chodzi o szkolenia, widzę, że wy w tej Republice naprawdę jesteście szkoleni. Jak, jak nawet w pytaniu kłamać. Panie redaktorze, tak, zmiana nazwy, jeżeli pan nawiązuje do mojego rozmowy wczoraj z panem redaktorem Rymanowskim, tak, wydaje mi się, że pomoże, bo zawsze nowe otwarcie pomaga, nie ma co do tego żadnych wątpliwości, ale przede wszystkim pomoże to, że nasze środowisko polityczne wzmacnia się o partnerów, z którymi od lat współpracujemy. To po pierwsze. Po drugie, w odróżnieniu od partii, dla której pan pracuje, my dotrze...
Nie pracuję dla żadnej partii.
No nie, no dla PiSu pan pracuje, proszę się tego nie wstydzić. To naprawdę, znaczy, dla mnie to kompromitujące, ale rozumiem.
Telewizja Republika jest niezależna od żadnej partii.
Dobrze. Widzi pan uśmiech ludzi tutaj?
Nie.
O, to <laughs> musi pan chyba przyjść po tej stronie, popatrzeć. Dobrze, to teraz my realizujemy swoje obietnice wyborcze. Tak jak powiedziałem, możemy usiąść nad tymi obietnicami, które składałem jako rozpoczynający minister spraw wewnętrznych i administracji i możemy krok po kroku odznaczać tę, tę, tą realizację. I wie pan, problemem jest to, że nadganiamy wielokrotne, wieloletnie zapóźnienia ze względu w, na nieudolność PiSu. Przecież te pytania, które zadawał pan redaktor z R M F-u o zapaść kadrową w służbach M S W I A, to jest, to jest pytanie, które pan powinien zadawać Kamińskiemu i Wąsikowi, ale nie pamiętam, żeby pan te pytania im zajmował. Jeżeli chodzi o nieszczelność polskich granic, o ten płot, który był rozginany w dwadzieścia sekund, no przecież to też powinny być pytania do Kamińskiego i Wąsika. Wtedy pan nie był taki odważny, żeby te pytanie zadawać.
Nie byłem dziennikarzem wtedy, więc ciężko mi było zadawać pytania.
Tu wie pan, z tym od kiedy kto, kto jest dziennikarzem, to to zawsze dyskusyjne, wie pan o tym doskonale. E, a kiedy funkcjonariuszem. E, więc e, tak, my realizujemy nasze obietnice, natomiast zawsze te obietnice warto rozliczać w kontekście całej kadencji. I proszę mi wierzyć, że Jeżeli chodzi o kwestię tego, co obiecywaliśmy, czyli zapewnienia bezpieczeństwa ekonomicznego, energetycznego, socjalnego Polaków, wszystkie nasze obietnice zostaną zrealizowane. A jeszcze jedno pytanie, pierwsze, proszę wybaczyć, to nie jest...
Pierwsze pytanie dotyczyło tych szkoleń dobrowolnych o, wojskowych.
To jest miejsce, znaczy szkolenia, szkolenia cały czas są przeprowadzane, natomiast oczywiście pyta pan o masowe, o masowe szkolenia. Z tego co wiem, tak mówił mi podczas mojej ostatniej konferencji, którą miałem wspólnie z ministrem Tomczykiem na granicy, mówił mi, że to jest perspektywa kilku najbliższych tygodni, aby te szkolenia ruszyły.
Dziękuję.
Dziękuję. Poprosimy o kolejne pytania, bo mamy jeszcze dosyć.
Panie redaktorze, konferencja bez pana to albo z sympatią.
Dzień dobry, panie ministrze, Piotr Czyżewski. To będę przyjeżdżał za każdym razem, bo jak jeśli tak panu sprawiam przyjemność, to już niech będzie moja krzywda.
Bardzo się cieszę. No właśnie.
Panie ministrze, Piotr Czyżewski, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Pierwsze pytanie jest o proces cywilny, które wytoczyły podinspektorowi Waszczukowi z policji w Hajnówce pana koalicyjne koleżanki, mhm. pani ministra Urszula Sara Zielińska i Klaudia Jachira, za to, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie wpuścił je, ich do strefy buforowej, nie miały odpowiednich przepustek. Wtedy zgłosiły sprawę do prokuratury, ona została umorzona. W momencie, kiedy państwo przyjęliście władzę, drugi raz posłanki próbowały się zemścić nad panu podinspektorze. Nie udało się, prokuratura znowu umorzyła. Teraz wytaczają proces cywilny. Chciałem zapytać, czy taki funkcjonariusz, który brał między innymi udział w obronie polskiej granicy w Kuźnicy, kiedy ten pierwszy atak nastąpił w dwudziestym drugim roku i który wypełniał tylko i wyłącznie rozkazy, może liczyć na wsparcie resortu. I czy pan na przykład jako kolega koalicyjny nie może porozmawiać, nie chciałby pan porozmawiać, czy to jest dobry pomysł, czy zły, ze swoimi koleżankami, które mszczą się na funkcjonariuszu po prostu, bo to przecież kompromituje was jako koalicję. To nie jest już tylko sprawa cywilna.
Panie redaktorze, panie redaktorze, a, panie redaktorze, ale przecież...
Dobrze. I drugie pytanie jest moje o tą sytuację z wczoraj. Pan napisał w swoim twicie, <clears throat> że apeluje do polityków PiS o, nie wiem, pan pożenił po prostu polityków PiS z zatrzymaniem tych dywersantów w jednym, w jednym twicie. Chciałem zapytać, w jaki sposób oni są związani im z, z Prawem i Sprawiedliwością, te osoby. Może pan powiedzieć może, jakiej są narodowości albo jakie mia- miały te osoby obywatelstwo. Co?
A niech pan przeczyta tego tweeta.
No dobra.
Niech pan przeczyta. To zawsze.
Zawsze dobrze.
Oczywiście.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymała osiem osób podejrzanych o przygotowanie aktów dywersji w Polsce.
Mhm.
Na tym tle apeluję do polityków PiS o powstrzymanie polityki nienawiści służącej podziałowi Polaków. Co jedno z drugim ma wspólnego?
Dobrze, to teraz, panie redaktorze, teraz proszę pozwolić mi się ustosunkować.
Mhm.
Nie napisałem tam w tym twicie. Wydaje mi się, język polski jest dość, dla nas chyba obu, dość prostym językiem. Ja nie napisałem, że któryś z zatrzymanych ma coś wspólnego z PiS-em.
No to jest sugestia wprost.
Zatrzymałem na tej tle, że na tym tle i chyba dość oczywistym, że wtedy, gdy wzrasta zagrożenie, wtedy, gdy obce służby starają się szerzyć w Polsce zamęt, całe polskie społeczeństwo powinno być razem i w sprawach bezpieczeństwa mówić jednym głosem. Dlatego tak ważne jest to, aby politycy y, mówili, potrafili w sprawach bezpieczeństwa ze sobą współpracować, żeby nie siali nienawiści, żeby nie siali dezinformacji. I dlatego tak, zwracam się do polityków, do polityków e, PiSu, żeby nie siali więcej nienawiści, żeby nie tworzyli większych podziałów w polskim społeczeństwie. Dlatego, że podzielone polskie społeczeństwo to jest słabsze polskie społeczeństwo. Wie pan, jeżeli na wiecu największej partii opozycyjnej, wiecu dotyczącej kwestii migracji, bezpieczeństwa granic, dla, dla tego bezpieczeństwa tak wiele robi rząd, ale tak naprawdę codziennie o to bezpieczeństwo walczą funkcjonariusze Straży Granicznej, Policji, wojska. Jeżeli na wiecu największej partii opozycyjnej nie mówi się o zagrożeniach, tylko mówi się o tym, żeby lać napalm na oponentów politycznych albo wyrywać chwasty, bo tak się określa oponentów politycznych, to co to jest jak nie sianie nienawiści? Co robił podczas tej wypowiedzi pan Kaczyński, niedawno wicepremier do spraw bezpieczeństwa? Co robił pan Błaszczak, minister obrony narodowej do niedawna? Czy oni zareagowali na tego faszyzującego jegomościa, który wymachiwał, wymachiwał jakąś kosą i wykrzykiwał takie rzeczy? Tak, proszę pana. Tak, w sprawach na tym tle, na tle zagrożeń, które stoją przed Polską, politycy w sprawach bezpieczeństwa powinni mówić jednym głosem, a nie promować Bąkiewicza. I ten tweet jest w stu procentach zasadny i w stu procentach zwracam się z apelem, może za pośrednictwem pana i pańskich kolegów ze stacji w Polsce, żebyście zatrzymali, żebyście wpłynęli na swoich politycznych kolegów, żeby zatrzymali tą, tą nienawiść, ten hejt, który, który jest sączony przez pana Kaczyńskiego, żeby było jasne, bo niereagowanie na coś takiego to jest przyzwolenie na ten hejt. A teraz druga sprawa, o której pan, o której pan powiedział, no musi przecież pan wiedzieć, no bo Jest pan wnikliwym obserwatorem życia publicznego, że ja w tej sprawie napisałem do moich koleżanek z Koalicji Obywatelskiej list z prośbą o tym, żeby wycofały te zarzuty, czy ten tryb e, osobisty, cywilny, dlatego że kwestia dotyczy funkcjonariusza podległych mi służb. Ale proszę wybaczyć, w tej sprawie w Polsce każdy jest równy wobec prawa i każdy, kto czuje się urażony albo czuje, że jego prawa zostały jakoś złamane, ma prawo dochodzić, dochodzić swoich praw w sądzie. Ja mogę prosić obie panie, panią poseł, panią minister o to i o, z tym się zwróciłem, bo zawsze będę stał po stronie funkcjonariuszy podległych mi służb, dlatego że taki jest mój obowiązek. Tak jak zwracałem się do prokuratury wtedy, gdy moim zdaniem bezzasadnie zatrzymała czterech funkcjonariuszy policji, tak jak, tak jak za każdym razem reaguję, jeżeli kwestia, jeżeli państwo też zadajecie trudne pytania z tezą dotyczące funkcjonowania poszczególnych służb, a uważam, że dane sprawy wymagają jeszcze wyjaśnień, zawsze będę bronił funkcjonariuszy. Natomiast w tej sprawie proszę, proszę wybaczyć, ale żadne, każdy człowiek ma prawo dochodzić swoich spraw w sądzie. To, że ja nie zgadzam się merytorycznie w tej sprawie, nie zgadzam się z moimi koleżankami, nie powinno umniejszać ich praw do tego, żeby w drodze sądowej, jeżeli czują, że coś takiego chcą zrobić, żeby coś takiego miało miejsce. Ja natomiast będę bronił, będę bronił funkcjonariuszy podległych mi służb. I w tej sprawie będę także prosił koleżanki o to, o chwilę refleksji.
Dziękuję panu.
Dziękuję. Poprosimy.